Okej, jak będzie nagrywało, to ten wtedy powiedz mi. Już się nagrywa. Ach, już się nagrywa. O, prze... przepraszam wszystkim. Och, tak. O, sorry. Dzisiaj wam pokażę zawsze, co, codziennie trzy, trzy filmiki nagrywam. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić um, łóżko dla pet shopów. Więc oto rzeczy, które będziecie potrzebowali. Taśma dwustronna, klej, karton, dwie takie kawałki, dwa takie kawałeczki, nożyczki i biała normalna kartka. Ok, powiem wam, że też musicie wziąć, um, jak to powiedzieć, pisak, czy marker, czy coś, jak chcecie. Jak widzicie, to, to ok. A jak nie widzicie, to piszcie w komentarzu wtedy, bo ja mam tak, nie chce mi się tutaj tak, bo wtedy tak ręce, ale ok. Um, więc pierwsze co, to bierzemy nożyczki i, i kawałek kartonu. Nie, nie pamiętam polski, więc dlatego. I wtedy z jednego kartonu takiego lub ruler o, um, czegoś, to wtedy tutaj tak bierzecie i bierzecie pet shopa jakiegoś, na przykład tego wezmę, i wtedy rysujecie. Wtedy tak o, że widzicie. Ok. I wtedy ścinamy i robimy takie samo. Jak obcin- obetniecie, to wtedy weźmiecie ten kawałek i wtedy znowu narysujecie na drugiego pet shopa. Ok, jak macie takie same, dwa takie same yy, kawałeczki, to bierzecie jeden kawałek, bierzecie ten karton, z którego ścinaliście, obcinaliście i tak zrobicie. Bo musi być tutaj takie. Więc jak jest mały kawałek, to wtedy musicie wziąć drugi karton i wtedy tak o zrobicie.
Ok. I wtedy bierzecie tutaj i tak o robicie. Takie linie. My robimy łóżko piętrowe. Ok. I wtedy obcinacie. Ok. I, I wtedy zrobicie to samo z drugą stroną. Ale z drugą stroną to tyle musicie obciąć jeszcze troszkę, żeby było ładnie, bo tutaj wtedy tak będzie.
A tata jest w pracy.
Tak. Tutaj troszkę jest pomalowane, bo robiłam, bo mój dziadek malował. I potrzebował ten karton. Wow, okej. Więc teraz bierzecie kawałek taśmy i przyklejacie na te kawałki. Ok. Jak widzicie, mamy coś takiego. Z drugiej strony nie też zrobicie. Tutaj tak. Tak jak tu. Ok, jak macie z drugiej strony, to wtedy odklejacie. Ok. I wtedy tutaj tak przyklejacie. I obetniecie tutaj troszkę te kawałki, co wystają. Ok. I zrobicie to samo z drugą stroną. Z, z, z tym. Odkleicie kawałek. Ten kawałek, co jest tutaj, jeden. I wtedy znowu. I wtedy przyklejacie. Ok, jak macie, to dodacie troszkę materiału, żeby ładnie było.
Ok. I wtedy ładnie obetniecie. Ok, jak widzicie, już jest prawie zrobione, tylko muszę jeszcze tutaj takie
Okej. To nasze, to wyrzucimy już.
kawałki przykleić. Możemy użyć taśmy
Nasze
stronną.
Patrz, uważaj. Okej? Okej.
Ok. Teraz możemy dodać poduszki.
Wow.
Możemy dodać co tam chcecie.
No.
Ała. Ok. Przykład. Tu poduszka.
Okej?
I tutaj. Ok, jak widzicie, to jest skończone. Teraz możemy dać tutaj pet shopa. Takiego malutkiego. Na górze, a na, a na dole na dole trzeba, moja siostra się nie bawi, dlatego jest.
Już zaraz jedzenie.
Jej!
Która godzina?
Więc tak, dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie. Pa! Powtarzam. Happy crafting!